Siemaneczko, ziomeczki. Witam was w drugim odcinku z serii Minecraft na blokach. Oczywiście, że pozmieniało się tutaj trochę. Mianowicie, wejście jest te same. Mam dwa kamienne kilofy i jeden żelazny. Znalazłem żelazo. Było trudno, bardzo trudno. Miałem go więcej, mam go w sumie na kolejne kilofy. Ale. To nie jest najważniejsza rzecz, jaką zrobiłem. Jak widzicie, przede mną znajduje się jaskinia, którą kopałem. Ale to nie wszystko. Możecie zobaczyć, że zmieniłem swojego skina na Steve'a, ale takiego nienormalnego. To takiego, wiesz, takiego bardziej polskiego, mi się wydaje. Dobra. Tutaj węgiel, mi się żygać już od tego węgla chce, więc wykopałem go tylko 3, ponieważ nie miałem na pochodnie, bo nie chciało mi się na górę wchodzić. Kolejny węgiel oczywiście. I mi na złość tak wyszło. Jest nie 11, na 11 kratce jestem. Się wkopałem. I kopię sobie, kopię, kopię sobie, kopię sobie na technikę, żeby diamenty znaleźć. Kopię sobie, kopię sobie, nic, nic. Węgiel, redstone, redstone, nic, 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 redstone, nic, złoto, nic, nic, redstone, redstone. I tutaj znalazłem pierwsze złoto na tym świecie. Moja historia jest fajna, prawda? Dobrze, no to w tym odcinku będziemy kontynuować kopanie, ale widzę, że nie będziemy kontynuować kopania, ale wchodzić do jaskini, która jest pewnie pełna potworów. O kurwa. O ja pierdolę. Ile tu kurwa tego jest? Ja pierdolę. Oj, lapis. No, enchant mi się przyda. Proste, że tak. Nie za dużo. Bo ja już się trochę zaczynam bać, bo No mi się wydaje, że już zaraz spotkam tutaj niechcianego wroga, który spróbuje mnie zniszczyć, ale ja bym tak nie chciał. No ale to zbieg okoliczności. Akurat mieliśmy kopać znowu te sposobem takim, żeby znaleźć diaksy. Ale widzę, że znalazłem cały kanion. Kanion, tylko że taki kanion jakby zakryty kanion. Dobra. Tam są emeraldy. O kurwa. O chuj. To ten śmieci bany. Nie jestem family friendly. Szczególnie do tego śmiecia. Nie, ja wolę, nie, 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 bo to jest w ogóle ten gościu. Jest śmieciem jebanym. Kurwa, śmieć zajebany. Bo... Kurwa. On kurwa tak bije i go się nie da zniszczyć normalnie. I ma tu jakieś przejście, a mu zagrodzę przejście. Śmiecia jebanego. No jak przejdziesz? No co? Jak? Zostaw moje emeraldy, szczylu jeden. Dobra, gościu, idę w drugą stronę. Mam cię w dupie. Proste, że tak. Mam nadzieję, że nic mi na łeb nie spadnie. Creeper zajebany. Mi się wkurwił. Chuj, to jest koniec. Po co mi węgiel? Wypierdalaj stamtąd. Ja chcę kurwa moje emeraldy. Ja już wiem, że znajdujemy się na biomie tym innym takim. Ej, tu jest ciemno. Tu jest pretty ciemno. Jestem debilem, czemu ja nie zrobiłem żelaznego miecza? A! Kurwa, wypierdalaj. To ty kurwo, zlagowałeś się. Spierdalam stąd. Pierdolcie się. Kurwa, ale to mnie stresuje ta gra. Kurwa mać. Jebany creeper. Ja myślałem, że on nie wybuchnie i on wybuchnął sobie tak o. Ale on mnie oszukał. Serio. Gra mnie troluje. Perfidnie. Specjalnie. Nie na moją korzyść. Skandal. Boże, jak mi się... Nie, nie, nie. No trzęsą mi się troszkę rączki. Ale to jest denerwujące takie kurde... Te potworki. Jeszcze na normalu gram, więc nie uśmiecha mi się to za bardzo. Dobra, niech to się przepala. Nocy jeszcze nie ma.
No to wygląda, że jeszcze nie będzie. No ale trochę się wystraszyłem. Można mi tak powiedzieć, że wystraszyłem się. Jeszcze bez zbroi. O właśnie, tarczę zrobię. Dobra, gościu, teraz to będę niepokonany. Jedno, dobra, więcej drewna. Tarcza jest OP. Ale nie jest aż tak OP w tej wersji. W jakiejś tam innej wersji ona była bardziej OP. Dobra, teraz można już iść. Proste, że tak. Można ich rozkurwić na łeb. Ja nie jestem family friendly, bo ten, kto jest family friendly, się. Nie no, żartuję oczywiście. Ale to po prostu jest słabe. Znam takich ludzi. Znaczy nie na żywo, tylko tako, którzy normalnie powstali dzięki hejtom. Znaczy, że się wyzywali, nie? Kurwa, zniknął ten pajac. Dobra. I że oni no, wyzywał gościu i wszystkich innych. Później stał się family friendly i nagrywa odcinki z Brawl Stars. Tam jest zombie. Go widziałem. Jestem na niego przygotowany. Gala Fighter. O kurwa, jest ich tu więcej. Oświetlamy. Kurwa, pochodnie mi się skończyły. Dobra, chyba będę musiał zapierdalać do tyłu. Ty kurwiej. Stąd. Kurwa, tam jest następny? Wypierdalaj. Wypierdalaj. Ciągnij chuja. To ja już razy kurwa ten... Wypierdalaj no. Umieraj. Dobrze. Ja wracam po pochodnie. Ponieważ zapomniałem ich wziąć. Dobra, teraz z tarczą mam jeszcze o wiele więcej szans, by rozjebać tego mojego szczyla. Mam nadzieję, że mi się to uda. I ich rozpierdolę. Dobra, ale następnego dnia już. Dobrze, już wróciłem po pewnych problemach. Zmieniłem swoje klawisze do nagrywania oraz streamowania. Możemy iść ich rozpierdolić.
Zaliczyłem wpadkę, ponieważ odpaliłem streama, 5 minut leciał, kiedy się skapnąłem. Ale dobra. Lecimy ich rozpierdolić na pełnej. Kurwa, a ja pierdolę. Czy jestem kurwa normalny? O najważniejszym zapomniałem. Dobrze, że mam kurwa pod nosem. Jebany Minecraft. Zawsze od mnie dba, kurwa. Cieszy mnie to. Dobrze. Jestem gotowy ich rozpierdolić. Tylko po to, by znaleźć jakieś fajne rzeczy, które może tam będą, ale nie jestem pewny, czy tam będą, czy nie. Lapis, iron. Da się w sumie. Bo założę się, że mnie to ktoś zaskoczy tam. Słyszę jebanego szkieleta. Kurwa, czemu ja tam słyszałem coś jebanego? Znaczy ja tam widziałem jakieś coś białego, kurwa, jaki debil ze mnie. Zaczynam stresować. Normalnie. Dobra, bo zaraz się zrespi kolejny śmieć tutaj. Weźmy więcej tego. O, dzień dobry, emeraldziki. Oświetlmy tych pajaców. Nie, na razie nie będę tego wykopywał. Bo tak, normalnie masz jakiś problem. Chłopie. Tu jest jakaś jaskinia masna. Jest dużo żelaza, to mnie cieszy. O kurwa, nie pierdol. Ha! Kurwa, jaki fart jebany. Dziękuję. Nagrywa się, nagrywa się. Dobra, kurwa. Łatwo z wami, lamusy. Proste, że tak. Znaczy nie to do was, to nie jest do was, widzowie. Tylko ja po prostu już w drugim odcinku znalazłem diamenty. Wydaje mi się, że jest dobrze. Że jest zajebiście. Jeszcze pozbieram sobie trochę tego ironka. W drugim odcinku znaleźć diamenty to kozak, mi się wydaje. Dobra, to ja już wracam na chatę. I chyba w trakcie mojego wracania na chatę zakończę ten odcinek. Mi się wydaje, że już trwa on stanowczo za długo. Więc popatki. Widzimy się w następnym odcinku.